Co byś poradziła tym wszystkim, którzy zaczynają swoją wewnętrzną podróż?
Żeby zaczęli, <laughs> żeby <clears throat> zrobili ten pierwszy krok, żeby się nie bali. Bo po drodze oczywiście będą tak zwane porażki, tak zwane wzloty, upadki. No nie idziemy przez życie taką, prawda, wybrukowaną autostradą. To są ścieżki, zakręty, czasami ronda, z których nie umiemy zjechać, prawda, bo powtarzamy ciągle te same schematy. Ale trzeba zacząć i nie bać się tego. To jest, ja często myślę o sobie jak o takim Sherlocku Holmesie, który jest detektywem. Ja ciągle docieram, co tam się zadziało, że ja dzisiaj tak mam, albo co jest u mojego klienta, albo co ja teraz mogę zrobić, żeby było inaczej, bo już pewne rzeczy sprawdziłam, to nie działało, więc potrzebuję wybrać nową ścieżkę, nową jakość, nową możliwość. I to z tego samego, na to samo zwracam uwagę też moim klientom, że oni mają pełen wybór, pełne spektrum
Do tego, żeby być szczęśliwymi.
do tego, żeby być szczęśliwymi, spełnionymi, zrealizowanymi jakby w każdym aspekcie swojego życia, tak?
No to zapraszamy do Jachranki.
<laughs> Widzę, że już znasz Jachrankę. Jachranka Jedność, tak się nazywa nasze miejsce, gdzie nazwaliśmy Centrum Rozwoju, Świadomego Rozwoju, ponieważ o to tam zawsze chodzi, żeby być świadomym i poszerzać tą swoją świadomość i patrzeć, poszerzać tą perspektywę, z której widzimy ten świat, siebie i innych ludzi. Zapraszam do Jachranki na zajęcia moje, na zajęcia Jacka Wedikowe. Bardzo się wspieramy, łączymy w tym, robimy wiele rzeczy razem. On uczestniczy w warsztatach, w ustawieniach. No już jest kilkusetnym dziadkiem, mężem, kochankiem, <laughs> który wchodził w taką reprezentację dla moich klientek czy innych klientów.
No to zapraszamy. Można i nad ustawieniami systemowymi popracować, można także skorzystać z metody świadomego uwalniania wzorców, świadomego kreowania rzeczywistości. I to wszystko właśnie w Jachrance. Podaj adres strony internetowej.
www.związki, zawsze się mylę, zwiazki.com.pl.
Zwiazki, bo po polsku bez polskich znaków. Zwiazki.com.pl.